Jesteśmy dzisiaj w Gimnazjum numer trzy imienia Noblistów Polskich w Gliwicach, gdzie w ramach projektu Centrum Wolontariatu Szkolnego uczniowie ze Szkolnego Klubu Wolontariatu przygotowali akcję dla przedszkolaków z okazji Dnia Dziecka. Dzieciaki między innymi uczestniczyły w grze w podchody, uczestniczyły też w pisaniu listów podczas marzycielskiej poczty. Część z nich uczestniczyła w warsztacie modelowania balonów, robiły też różne śmieszne rzeczy z origami. I chyba hit dzisiejszego dnia to prezentacja o owocach, gdzie dzieciaki miały nie tylko możliwość poznania nowych owoców, ale też i pokosztowania.
Dzisiaj mi się podobało, jak przyczepialiśmy koperty.
Chowamy koperty i mi się najbardziej podoba, że przywiązujemy wstążeczki.
A co masz na buzi?
Angry Birdsa niebieskiego.
Dlaczego jestem wolontariuszką? Bo, bo kocham to, co robię.
Jestem wolontariuszką, bo bardzo lubię pomagać ludziom.
A jak się już zacznie, to się nie potrafi skończyć, bo to jest taka wdzięczność tych ludzi, którym się coś robi, że po prostu się nie da inaczej potem.